Mam na imię Anna, mieszkam w Łomi i przez lat pięćdziesiąt dziewięć byłam katoliczką. Nawróciłam się dopiero w czerwcu ubiegłego, ubiegłego roku. Przez te wszystkie lata urodziłam się w rodzinie katolickiej i nie pochodzę stąd, pochodzę z okolic Łukowa i tamten katolicyzm jest taki bardziej zagorzały <laughs> niż tutaj. Więc co niedziela do kościoła, no i te wszystkie obrzędy, to wszystko. No i tu przyszłam tutaj na staż do Łomi i tu zostałam. Wyszłam za mąż, urodziły się dzieci, no i tak jak chodziliśmy do kościoła, prowadzałam dzieci do kościoła, uczyłam paciorka i tak przez te lata to trwało. Mój syn Paweł, jak poszedł do szkoły średniej, do budowlanki, no jakieś tam głupoty zaczęły mu do głowy przychodzić i przyszło mu też, no nie wiem, nie poszedł już do bierzmowania. Ksiądz go wyrzucił z religii. No i później przestał chodzić do kościoła i w ogóle przestał wierzyć w Pana Boga. Powiedział, że Pana Boga nie ma. A ja przez te wszystkie lata, i tak czasami jak on mi mówił, że Pana Boga nie ma, to ja mu powtarzałam stale jednak, że Pan Bóg jest. Ale sama, jak patrzę teraz na, na to, to je, on w ogóle nie wierzył. Ja wierzyłam w Pana Boga, ale nie wierzyłam Panu Bogu, tak jak patrzę teraz na to. I ten mój, ta moja wiara <clears throat> katolicka, tak myślę, że z roku na rok też słabła. Pomimo że chodziłam do kościoła, tam obchodziłam święta, przeróżne tamte uroczystości, Boże Ciało klękałam na ulicy przed tym opłatkiem. I trwało tak długie lata i długie lata ten Paweł był ateistą. Ale w tamtym roku, na początku, bo w ogóle on zaczął pracować za granicą, jeździł samochodem, tirem i tak co niedziela przeważnie ja dzwoniłam do niego, no albo on przyjeżdżał. I on mi powiedział, że się nawrócił do Pana Boga. Ja się ucieszyłam, no ucieszyłam się, że się nawrócił. Ale on mi mówi, mamo, ja się nie nawróciłem na tą wiarę katolicką. No to na co ty się nawróciłeś?
I on dopiero jak przyjechał, zaczął mi mówić. I zaczął mi mówić i pierwsze co, to zapamiętałam: mamo, ty też się musisz nawrócić. No jak ja mam się nawrócić, jak ja jestem wierząca? A on mówi, mamo, musisz się nawrócić, bo ty źle wierzysz. Źle wierzysz, bo mówi i powiedział mi właśnie tą Ewangelię, dobrą nowinę, powiedział mi, że zbawienie jest z łaski. Powiedział mi też, mamo, ty nie czekaj, ty się szybko nawracaj, bo przyjdzie koniec świata, może być już niedługo i ty zostaniesz tu, nie będziesz zbawiona. I jeszcze jak mi powiedział o tym chipowaniu ludzi przy końcu świata, to ja, ja mu nic nie powiedziałam, ale sobie pomyślałam, że zdurniał doszczętnie. No, no koniec, mówię, już teraz to już naprawdę. Ale wiecie co? Nie zostawiłam tego, tylko wzięłam Pismo Święte i zaczęłam szukać. I znalazłam te wszystko, nie wiem, nie czytałam tego Pisma Świętego po kolei, tylko szukałam tych dowodów na to, co on mi powiedział. I ja to wszystko znalazłam w krótkim czasie. Ja to wszystko znalazłam i w Piśmie Świętym to wszystko było. I później, jak tak już czytałam i czytałam to Pismo Święte i doszłam do takiego wniosku, że nawet jak ja żyłam w tym katolicyzmie i bym czytała to Pismo Święte, bo tam czasami wzięłam i fragmencik przeczytałam sobie, ale gdybym to czytała sto razy, to ja bym się tego nie doczytała. Bo bym sobie czytała tak, żeby, no nie wiem, czytać i, i, no i to wszystko by było, ale mówię, gdyby on mi tego nie powiedział. No i on mnie tak zaczął popędzać. Mamo, ty się nie czekaj, nawracaj, bo może koniec świata przyjdzie, a może porwanie będzie, to ty zostaniesz i tak. Ale ja tak od razu nie mogłam. Musiałam to wszystko przeczytać. Przeczytać i jakoś tak utrwalić sobie i pojąć po prostu. No i tak, i tak jak już przeczytałam i zrozumiałam i chciałam tego zbawienia, bo ja chodziłam do tego kościoła katolickiego i nieraz tak myślałam, że chodzę nie wiem po co, ale nie wiem, chyba chciałam to niedzielę to Słowo Boże usłyszeć. Ale wiedziałam, u komunii i spowiedzi nie byłam od lat, pomimo że chodziłam do kościoła. I tak wiedziałam, że nic, nikt i nic mi nie pomoże tutaj na ziemi i na pewno pójdę do piekła.
To już miałam takie zakodowane i tak, ale do tego kościoła chodziłam no, w dalszym ciągu. Ale jak ten Paweł mi powiedział, tak od razu zaprzestałam tego chodzenia. A i jeszcze pierwsze co to były te bałwany na ścianach. Dużo ich nie było, no ale były. Mamo, pozdejmuj te obrazy, pozdejmuj, to nie może być. No dużo ich nie było i najpierw się oburzyłam, jak tak jeszcze nie wiedziałam. Ale później mówię, dobrze, natychmiast zdejmuj to wszystko. Wszystko zostało zdjęte, spalone, różańce, książeczki, wszystko zostało spalone. No i później właśnie i tak jak zaczęłam czytać, zaczęłam to rozumieć i doszło do mnie, że mogę być jednak zbawiona. I no nie zapamiętałam tej daty, ale to był koniec czerwca. Zawołałam do Pana Jezusa i powiedziałam wszystko. Ale zawołałam i, i ale tak jakoś jeszcze nie wiem, no chyba nie wiem, no nie, nie wiedziałam, nie miałam czy wiedzy, czy nie wiem, czego mi brakowało, że tak chciałam, jeszcze byłam tak trochę nowa i trochę stara. Ten człowiek we mnie taki stary i tak, a może trochę tu jeszcze i dobrze tu jeszcze, w tym starym człowieku. Ale później jak zaczęłam się tak, zaczęliśmy się spotykać z innymi chrześcijanami, pojechałam do Lublina, do tego kościoła Nowego Przymierza, no i tak nieraz z Pawłem czytaliśmy Pismo Święte i powoli, powoli to wszystko zaczęło do mnie docierać. I wiem teraz na pewno, że wierzę w Pana Boga i wierzę Panu Bogu. I co dzień dziękuję za to, że Pan Bóg jest taki miłosierny i łaskawy. I dziękuję za Pana Jezusa, że umarł za mnie na krzyżu, żeby krwią swoją obmyć moje grzechy. I nigdy już z tej drogi się Bożej nie cofnę. I wiem, że Pan Jezus pomaga. Jeśli się do Niego modlę o cokolwiek, to otrzymuję. Wczoraj wieczorem taka byłam zmęczona, nie wiem, jakaś taka i zgorzkniała po prostu, nie wiem. Zamiast być radosna, to byłam zgorzkniała. Usiadłam i zaczęłam się modlić do Pana Jezusa. I położyłam przed sobą Pismo Święte.
I prosiłam Pana Jezusa, żeby mi pomógł, żebym taka nie była. I otworzyłam to Pismo Święte, samo mi się otworzyło, na Ewangelii Łukasza i przeczytałam: nie troszczcie się o życie swoje. I mówię, to jest tak, no Pan Jezus daje jednak to, o co Go prosimy. Nie wiem, chyba chciałam jeszcze coś więcej powiedzieć, ale no, nie pamiętam już. W każdym razie moja wiara jest teraz głęboka, nigdy więcej się nie cofnę z tej drogi Bożej. I tak już zostanę. I wierzę w Pana Boga i Panu Bogu. I dziękuję za to. No to jest mój ulubiony fragment, ale nie wiem, czy ja w tej chwili pamiętam. To jest mój ulubiony fragment z Pisma Świętego. To jest z listu do Efezjan. Łaską zbawieni jesteście. Więcej nie pamiętam w tej chwili. No, no właśnie, no. Po prostu to. To jest mój takie, takie motto moje i ja często do tego wracam. I to jest takie, no, nie wiem, mi się zdaje taka, no to, to za, wszystko zawarte jest w tym. Tak, i bardzo proszę o chrzest, bo mówię, teraz wiem na pewno, jestem zbawiona i wiem na pewno, że y, y, Pan Jezus jest moim Panem i tak już zostanie na zawsze. Pro, tak, i proszę o przyjęcie do zboru. A właśnie, bo Paweł jeszcze mi mówił tak. Mamo, my musimy znaleźć innych chrześcijan. My musimy znaleźć y, jakiś kościół dla nas Boży. My musimy, a mnie się, jak ja mówię, ja sobie tu Pismo Święte czytam, tu porozmawiamy, tu tam, nie wiem, spotkamy się z, z jakimiś chrześcijanami, to mi się zdaje, to bardzo dobrze jest, więcej nic nie trzeba. On nie, musimy mieć ten kościół, mamo, musimy mieć gdzie chodzić, do tego spotykać się musimy z innymi chrześcijanami. I tak dopóki, nie wiem, no nie spotkałam się tak, to mi było z tym dobrze. Ale później, później pojechałam z Pawłem do Lublina, no tam inne rodziny poznaliśmy. I jak przyszłam tutaj od pierwszego razu, dla mnie, ja tutaj zobaczyłam Boga. Wśród tutaj sióstr i braci, ja tu zobaczyłam Boga. I od tamtej pory, no mówię, tam opuściłam kilka razy, nie mogłam, ale mówię, dla mnie to jest, no ja muszę tu być.
Ja chcę tu być, bo mówię, jak kościłam, chodziłam do kościoła katolickiego, to tak jakbym, no nie wiem, z jakiegoś obowiązku, przymusu, nie wiem czego, jak to nazwać nawet. A tutaj po prostu ja tu chcę być w tym Kościele Bożym.
Bracia i siostry, <clears throat> czy jesteście za? Kto jest, kto jest przeciw? Aklamacyjnie zostałaś członkiem zgromadzenia zboru w Mławie. E, a chrzest będzie pewnie w kwietniu być może, ale ustalimy jeszcze później datę, dobrze?
Mhm.
Bo jeszcze jedna siostra jest z Łodzi do, do chrztu.
Dobrze.
Też Ania.
No. Nie wiem, czy wszystko powiedziałam, ale mówię, to jest, przeżycie to jest.
Powiedziałaś to, co miałaś powiedzieć.
No.
<laughs> Dziękujemy Bogu i Tobie za świadectwo.
Dziękuję.
E, jakąś pieśń?
Śpiewanie siedemdziesiąt trzy.